Witam serdecznie w kolejnym odcinku komentarza Liberte. Dziś chciałbym powiedzieć parę słów o zjawisku, które coraz bardziej doskwiera nam wszystkim, czyli inflacji, a także powiązaniu inflacji z planami rządu, czyli Polskim Ładem. Ostatnio Lewiatan, czyli największa organizacja pracodawców w Polsce, stwierdziła, że Polski Ład to największa w historii podwyżka podatków dla przedsiębiorców i zaapelowała do Andrzeja Dudy o ich zawetowanie. Wcześniej bardzo podobne oświadczenia wydały inne największe organizacje pracodawców w Polsce. Uważam, że apele do prezydenta Andrzeja Dudy po prostu nie mają żadnego sensu, ale coraz pewniejsze jest, że idzie naprawdę bardzo poważny kryzys ekonomiczny. Inflacja, którą rząd od lat pomaga bardzo rozbujać, naprawdę zaczyna szaleć. Podwyżki podatków dla przedsiębiorców zaplanowane w Nowym Ładzie, wielu szczególnie drobnych zniechęcą do przedsiębiorczości czy prowadzenia własnego biznesu, ale przede wszystkim sprawią, że ceny pójdą jeszcze bardziej w górę. Przecież przedsiębiorcy będą w oczywisty sposób próbować to sobie zrekompensować. Nakładane są też od, od wielu miesięcy, od wielu lat przez Prawo i Sprawiedliwość kolejne coraz to wyższe podatki branżowe. Ostatnio na przykład na branżę alkoholową. Wcześniej na bardzo wiele innych branż. To niby w pierwszej chwili jest niezauważalne dla opinii publicznej. Wiesz, opodatkowują jakieś różne dziwne, odległe, bogate firmy, a tak naprawdę potem wszyscy odczuwamy to w naszych kieszeniach, odwiedzając sklepy. Ceny benzyny szaleją, a Jarosław Kaczyński jakoś nie chce wracać do swojego starego pomysłu z obniżeniem akcyzy po to, aby ulżyć i pomóc konsumentom. Zresztą to jest taki cały samonakręcający się mechanizm uruchomiony przez PiS od dawna, który teraz zaczyna przynosić coraz bardziej bolesne skutki. PiS zbyt, aż zbyt radykalne podnoszenie płacy minimalnej nakręca nieproporcjonalne do możliwości firm żądania płacowe, również na innych stanowiskach. W efekcie bardzo wiele firm oczywiście podnosi płace, ale w tym samym czasie, pod, czasie podnosi ceny swoich produktów. Wszystko zatem drożeje. Z kolei ludzie, pracownicy chcą znowu oczywiście wyższych cen, to jest naturalne, wyższych pensji, to jest naturalne. Pracodawcy nie mają wyjścia, płacą więcej i po raz kolejny podnoszą ceny. PiS uruchomił bardzo skutecznie stary jak świat tragiczny mechanizm. Jednocześnie PiS krok po kroku dolewa tak naprawdę benzyny do tego rozprzestrzeniającego się ognia inflacji. A pamiętajmy, że zatrzymanie inflacji jest więcej niż trudne. I teraz oczywiście stopy procentowe, podniesienie stóp procentowych może działać, ale żeby było skuteczne, to po pierwsze stopy procentowe powinny być wyższe niż inflacja, a to już jest bardzo trudne. I do tego są możliwe do użycia właśnie w bardzo ograniczonym zakresie.
Wrócą prawdopodobnie do poziomu stóp procentowych sprzed pandemii, ale ich nadmierne podniesienie doprowadzi z kolei do fali bankructw na rynku hipotecznym, problemów z inwestycjami firm, wściekłości ludzi oraz prawdopodobnie również problemów ze stabilnością banków. Wszystko wskazuje na to, że ten kryzys ma ogromny potencjał i naprawdę może być głęboki. On prawdopodobnie odsunie PiS od władzy, ale opozycja przejmie wówczas kraj w epicentrum kryzysu ekonomicznego. Dla nas wszystkich są to raczej złe wiadomości. Dzięki.